Cześć, z tej strony Grzegorz, a w tym filmiku zajmiemy się przerzuceniem naszego dopiero co stworzonego pluginu, spakowanego pluginu na serwer Minecrafta. W sumie nie mamy jeszcze tego serwera, więc musimy go pobrać. Zanim to zrobię, stworzę sobie na folder i nazwę go serwer MC. Enter. Wejdę w niego. Cyk. Następnie sobie wejdę na stronę Spigota. Cyk. spigotmc.org. Następnie musimy wejść w Downloads, Build Tools. Tutaj wybieramy jakąś najwyższy element listy, pierwszy element listy. Klikamy tutaj buildtools.jar i pobieramy go do tego stworzonego folderu. OK. Pojawił się nam tutaj plik, narzędzie do pobrania serwera. Następnie co robimy? <clears throat> Ja zawsze robię tak, klikam Shift na klawiaturze, lewy Shift, następnie trzymając ten lewy Shift na klawiaturze, klikam prawy klawisz myszy w tym miejscu i jest takie coś jak otwórz tutaj okno programu PowerShell. Klikam na to, nie muszę trzymać Shifta, lewym klawiszem myszy. Pojawia mi się tutaj <clears throat> konsola i ona wie, że jesteśmy w tym miejscu. I teraz tak, musimy uruchomić nasz plik, czyli wpisuję java myślnik jar i teraz nazwę tego pliku, czyli buildtools.jar. Można tabem uzupełnić. Coś w tym stylu, co tutaj właśnie widzicie na ekranie. Klikam Enter i jak widzimy, ale zaczyna nam się coś pobierać. Jest napisane wczytywanie naszego build toolsa. Nie znaleziono Portable Git, czyli to jest taki program, który będzie pobierał nasz serwer. No i go właśnie tutaj pobiera i coś instaluje. Także teraz czekamy, aż zacznie coś się dziać, więc ja tutaj na razie spauzuję. Widzimy, że zaczął tutaj ten program klonować zasoby Bukkit, CraftBukkit, Spigot i po sklonowaniu będzie on budował ten serwer i na końcu wypluje nam w cudzysłowie Spigota. Także czekamy dalej. Ok. Jeżeli poczekaliście wystarczająco długo, powinniście zobaczyć coś w tym stylu. Czyli jest napisane do góry build success, czyli udało się zbudować i niżej macie, gdzie został zapisany nasz plik Spigot jar.
którego użyjemy do uruchomienia serwera. Dobra. Co my tu teraz widzimy? Spigot 1.15.2. To jest nasz plik, który teraz użyjemy. Resztę możemy, dobra, to możemy zamknąć. To też. Usunę teraz te wszystkie pliki oprócz tego spigot.1.15.2. Czekam chwilę, bo tam to już nam nie jest potrzebne. Jeżeli chcecie, możecie to zostawić na później, aby móc aktualizować sobie serwer. Mi to nie jest aktualnie potrzebne, także zostanie to usunięte w tym momencie. Żebyśmy mieli czysty folder z jednym plikiem. Ok, a ja to zawsze zmieniam sobie jego nazwę i zostawiam sam Spigot. Spigot, a tu ukryte akurat ukryte rozszerzenie, to będzie spigot.jar, ale jest ukryte, więc nie jest ono widoczne. Dobra. Wow, ale logika, dobra. Teraz chcę uruchomić ten serwer. Co muszę zrobić? Mógłbym dwa razy kliknąć, ale nie. Musimy to zrobić w konsoli. Ale nie chcę tej konsoli odpalać, więc stwórzmy nowy plik. Klikam prawy klawisz. <clears throat> Albo nie, dobra, inaczej. Otwórzmy Notepada. Czyli menu start sobie odpalmy i ja to wpiszę Notepad. Użyjmy swojego notepada, jakiego chcemy. Ja mam Notepada++, polecam do używania, ale może być też zwykły notatnik. Użyjmy notatnika, załóżmy, że nie macie Notepada++, klikam otwórz. Mamy czysty plik tekstowy. Co teraz? No ja tu wpiszę formułkę, która uruchamia nasz proces Java, nasz serwer, czyli java myślnik jar i tam była nazwa spigot.jar. Co jeszcze na końcu robię? Dopisuję zawsze pause, żeby jak się uruchamia nasza konsola z serwerem, to po zakończeniu działania serwera, żeby ta konsola nie znikała od razu. Dobra, teraz klikam plik, zapisz jako i na pulpicie mam tutaj folder serwer MC i chcę, żeby ten plik nazywał się start.bat. Zapisz jako typ dokument tekstowy wszystkie pliki i kodowanie UTF-8, klikam zapisz. OK. <clears throat> I powinno się pojawić coś w stylu plik wsadowy start. Klikam dwukrotnie lewym klawiszem i zobaczymy, czy zadziała.
Jak widzimy, powinno się wyświetlić loading libraries, please wait. Wyświetliło się, ale jest jakiś błąd. Failed to load properties from file. You failed to load eula.txt. You need to agree to EULA in order to run the server. Go to EULA for more info. Ok, co nam się pojawiło? Server properties i EULA. Musimy się tutaj zaznajomić EULą i potwierdzić, że się zaznajomiliśmy. Czyli tu wpisujemy true. Klikam X i tą konsolę możemy zamknąć. Mogę kliknąć dowolny klawisz i uruchomimy jeszcze raz tą konsolę. Klikam dwukrotnie lewym klawiszem myszy i zobaczymy, czy tym razem się uruchomi serwer. I czy się wygenerują wszystkie tutaj niezbędne pliki. No bo musimy ten plugin. Ok, no może być też tak. Pojawiła się GUI. A z tego powodu, no zezwalanie na dostęp, z tego powodu, iż nie daliśmy parametru, który by powiedział, żeby tego GUI się nie pojawiało, żeby ten GUI się nie pojawiał. To mi jest obojętne, niech sobie będzie. Gdyż najważniejsze to ten folder plugins, który tutaj się pojawił. Dobra, ja tutaj spauzuję i za chwilę się widzimy. Aż. No właśnie. Ok, jak widzimy, serwer się uruchomił, jest napisane done i mamy folder plugins. Klikam dwukrotnie na nim, przesunę trochę ten folder. Kliknę, wrócę do IntelliJ'a, tam gdzie jest nasz plik, nasz plugin i teraz go sobie prawy klawisz, copy, wchodzę do folderu plugins, prawy klawisz, wklej. Wkleiliśmy nasz plugin, jest on tutaj widoczny, strzałka do góry. A teraz wejdźmy w konsolę. Ja ją zatrzymam, wpiszę stop. Tutaj się wszystko wyłącza. Klikam dowolny klawisz, uruchamiam serwer ponownie i jako wynik powinien być sukces. Czy będzie sukces? Czy znajdzie się informacja, że nasz plugin został włączony, czy nie? Tego dowiemy się tuż za krótką chwilę.
Jest taka cisza przed burzą. I ciekawe. No to tutaj troszeczkę się uruchamia u mnie na tym komputerze to wszystko, więc ze spokojem. Ale jakby nie będę tutaj pauzował, gdyż chcę zobaczyć, czy to wszystko się uruchomi. Jeżeli tak, to spoko, jeżeli nie, to będziemy starali się znaleźć powód. Ale z tego, co widziałem, nie powinno być żadnego problemu. I nie ma problemu. No. Także co widzimy? Widzimy naszą nazwę pluginu, My First Plugin Enabling, i jest nasza informacja My First Plugin został włączony, czyli ta linijka odpowiada za linijkę tutaj. W tym miejscu serwer uruchomił tą instrukcję w tej metodzie i wynik tej instrukcji znalazł się w tej linijce. Także generalnie w tym odcinku właśnie o to mi chodziło, żeby ten plugin uruchomić na serwerze. Także myślę, że to wszystko. W następnym filmiku myślę, że będziemy dalej starali się zgłębiać Java, ale już wykorzystując Minecrafta, tak żeby to nie było za nudne. Czystą teorią albo czystym takim uruchamianiem Java bez Minecrafta. No jakby jakoś trzeba się nauczyć, a to trzeba się nauczyć tak na fajnych przykładach. Także to byłoby na tyle. No i cześć!